Projekt NOHO One w Warszawie jest jednym z największych przedsięwzięć mieszkalno-komercyjnych planowanych przez NOHO Investment, które słynie z luksusowych inwestycji w kluczowych lokalizacjach polskich miast. Misją NOHO jest tworzenie nowej jakości życia, wyjątkowej przestrzeni miejskiej, spełniającej najwyższe standardy jakości oraz mogącej sprostać najbardziej wygórowanym wymaganiom klientów. NOHO One to luksusowa inwestycja mieszkaniowa i hotelowa realizowana na warszawskiej Woli przez NOHO Investment, której większościowym właścicielem jest firma Sebastiana Kulczyka, S K Consulting. Kompleks NOHO One powstanie na działce po dawnych zakładach Polfa Warszawa przy Karolkowej i obejmie ponad sto tysięcy metrów kwadratowych. Docelowo znajdzie się tam około dwóch tysięcy mieszkań o zróżnicowanych rozmiarach, od pięćdziesięciu do czterystu metrów kwadratowych, a także bogate przestrzenie wspólne, w tym restauracje, sale kinowe, coworking, strefy rekreacyjne i miejsca przeznaczone na wydarzenia kulturalne. Znaczna część powierzchni ma być dostępna również dla osób z zewnątrz, co ma wzbogacić ofertę kulturalną i gastronomiczną Warszawy. Projekt obejmuje tereny dawnych zakładów Polfa, a jego budowa ma się rozpocząć jeszcze w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku po ukończeniu prac wyburzeniowych, które ruszyły w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zgodnie z planem zagospodarowania przestrzennego, kompleks obejmuje budynki o wysokości do pięćdziesięciu pięciu metrów, w tym trzy charakterystyczne wieże wzdłuż ulicy Kasprzaka oraz inne budynki do trzydziestu metrów wewnątrz działki. Projekt architektoniczny NOHO One jest dziełem warszawskiego biura B B G K Architekci, które dąży do harmonijnego połączenia nowoczesnej architektury z dużą ilością zieleni. Kompleks dzięki wysokiej jakości materiałom i rozwiązaniom ekologicznym ma nie tylko wyróżniać się wizualnie, ale także zapewniać przyjazne środowisko mieszkalne. Planowane jest między innymi wykorzystanie roślinności na balkonach, dachach i w częściach elewacji budynku, co ma dawać poczucie spokoju i kontaktu z naturą mieszkańcom, mimo że będą żyć w sercu metropolii. Osiedle znajduje się w dynamicznie rozwijającej się części miasta, co przyciąga klientów poszukujących prestiżowej lokalizacji i wysokiej jakości wykonania. Lokalizacja ta stanowi centralny punkt w rozwijającej się części miasta, niedaleko głównych arterii komunikacyjnych i z dobrą dostępnością transportu publicznego.
co czyni ją atrakcyjną zarówno dla mieszkańców, jak i dla użytkowników przestrzeni komercyjnych. Obszar ten, dawniej przemysłowy, obecnie przechodzi dynamiczną transformację w nowoczesne centrum mieszkalno-biznesowe Warszawy.